Cześć, dzień dobry, witam się z Wami bardzo serdecznie i zapraszam na kolejny filmik u mnie na kanale. Już widzicie po tytule, co to jest, a mianowicie kolejne pudełko Degustabox. Pewnie ostatnie, ponieważ tak jak Wam mówiłam w poprzednim pudełku, tamto pudełko było promocyjne. Potem zastanawiałam się, czy trzymać tą subskrypcję, czy nie, przez wzgląd tego, że jednak ceny idą do góry, więc każdy taki nawet najmniejszy wydatek trzeba przemyśleć 5 razy. Ale zanim się obudziłam, żeby to skancelować, to to zostało. I do dziś dnia nadal, w tym momencie jeszcze nie skancelowałam, także muszę to zrobić zaraz po. Co nie znaczy, że pudełko w tamtym razem mi się nie podobało. Słuchajcie, wszystko zostało z niego zjedzone, poza tymi owocami suchymi bodajże tam były. A i ta kulka, zapomniałam, że ją tam włożyłam. Ale powiem Wam, te wszystkie inne były takie dobre, a ten ryż katsu curry był tak pyszny, że ja specjalnie jutro będę jechać do Salisbury'ego, bo mam przeczucie, że tam on może być. Po prostu petarda, naprawdę Wam polecam. Za to właśnie lubię takie pudełka. Koszt tego pudełka już był 12,99, ale darmowa przesyłka, tak jak i w tamtym. Także całkowity koszt 12,99. Zobaczmy, co w tym razem będziemy mieć. Ja miałam to nagrywać, jak będę, że tak powiem, bardziej twarzowa, pomalowana, ale dzisiaj zrobiłam rzęsy, to po pierwsze, więc nie wiem, czy jutro też będę się malować, szczególnie, że jest słońce, więc tak chodzę w okularach przeciwsłonecznych i będę zakrywać tą twarz, także chyba raczej nie będę się malować, niech ta twarz też zdobywa troszeczkę słoneczka. A jutro mam też recycle, przepraszam, zabierają śmieci, także akurat to pudełko pójdzie do, wiecie, do recycle. I co? Patrzymy sobie. Byłam z nożem oczywiście przygotowana. Muszę tutaj uważać, tylko żeby młody nie wziął. I tu mamy, słuchajcie, kolejne, że to jest ten premier... To samo, co mieliśmy w tamtym pudełku, czyli te pudełko jakby z wyższej półki za 15,99, więc ja z tego nie skorzystam. Mamy tutaj jakąś ulotkę nowych batoników. Można coś wygrać, także pewnie będziemy mieć któryś z tych batonów, bo zazwyczaj te ulotki korespondują z tym, co jest w środku. O, tutaj można dostać darmowe. Ciekawe, jak można zrobić darmowe. Share the joy of Degusta, gets points. A, że jeżeli ktoś ode mnie kupi, to zapłaci 7,99 za swoje pierwsze pudełko, ale to jest fajne, bo tu jest napisane, że czy chcesz mieć darmowe pudełko w przyszłym miesiącu, ale tam jest, że musisz punkty jakieś zbierać. Ja pamiętam, tak, czyli co dwie osoby, które jakby kupią pudełko przez nas, dostają pudełeczko za 7,99. Także takie. Ja nie będę tutaj na Was żerować, że tak powiem. I tutaj mamy jakieś płatki, czyli pewnie też będą płatki.
No i tu mamy końcówkę. I dobra, idziemy z tym koksem, słuchajcie. Pierwszą rzecz, którą ja tutaj widzę, to są chipsy z firmy, którą ja po prostu uwielbiam. Są to chipsy ręcznie robione, że tak powiem, hand cooked. I to może być bardzo ciekawe, słuchajcie, bo to smak ich jest sól morska plus crushed black peppercorns. No nie wiem, jak to się nazywa, ale one mogą być troszeczkę ostre, fajnie. I koszt tych chipsów to jest 2 funty 9. One są w takich cenach. Ja je bardzo lubię. One nie smakują właśnie, bo one są bodajże pieczone, a nie wkładane do oleju, z tego co pamiętam. Myślę, że mogą być całkiem dobre. Oczywiście dam Wam znać we vlogu. No ale pierwszy produkt mi się podoba, bo to jest coś, co bym i tak pewnie kupiła. No kolejna rzecz, no to jak mi się może coś nie podobać, <laughs> słodyczki. Jest to z firmy Nestle Aero Caramel Mets i myślę, że to jest no funt 59. No one w takich cenach chodzą, ale czasem wiadomo są promki, że są po funcie w Tesco, nie w Tesco. No ale nowość. Ja bardzo lubię karmel, bardzo lubię firmę Nestle, także myślę, że może być całkiem sympatycznie. Kolejną rzeczą, którą tu widzę, jest tu znowu jakaś herbata, tylko tym razem myślę, że będzie to herbata, która bardziej będzie w moich kubkach smakowych. Nie ma tutaj napisane, z czym tutaj to jest, ale... Aha, piszę po drugiej stronie. Jest z olejem z bergamotki. Jest to naturalna energia z białą herbatą i cytryną. No, ta herbatka jest bardzo ciekawa. A miałam dzisiaj sobie kupić herbatę na wieczór, ale stwierdziłam, a nie, nie jestem pewna którą i nie kupiłam żadnej. I to jest herbata z firmy Yogi Tea. Można było dostać różne, ja akurat dostałam naturalną energię i koszt tej herbaty to jest 2,59. Nie wiem, jestem pewna, nie znam się na herbatach, więc fajnie. Akurat z tego się cieszę, mamy tutaj 20 saszetek. Kolejną rzeczą mamy coś, co właśnie myślałam, że będzie, a mianowicie są to płatki. To jest nowość. O, fajnie, bo one są z prawdziwym miodem, po prostu miodowe płatki. Super. Kolejna rzecz, nad którą się zastanawiałam, czy właśnie rano nie jeść płatków. I z takim mlekiem waniliowym, niam, niam, niam. Także fajnie i Andre też z nich skorzysta i cena ich to jest 2 funty 50. Fajnie, miałam kupić płatki jutro. Zobaczcie, 4 produkty już i są całkiem fajne. Uuu, o, to będzie Andre zadowolony, teraz Wam powiem. Kolejną rzeczą jest firma Pizza Express, czyli tutaj u nas restauracja, jeżeli chodzi o pizzę. Jest to sos do pizz, słodki sos barbecue. Ja nie przepadam za tym sosem, ale jestem pewna, że u nas on pójdzie w parę tygodni. Cena go to jest 2 funty. No, na bank Andre będzie zadowolony, na 100%. Także fajnie, dla niego fajnie. Lubię, niech się cieszy chłopak. Tutaj są jakieś gratisy. A zaraz zobaczymy. Tutaj kolejne coś mamy.
O, pistacjowy drink, słuchajcie, bezmleczny, z dużą witaminą B12 i kalcium. Nigdy tego nie widziałam. Pistacje? No nie jestem pewna, ciekawe. Funt 99. Lekko, lekko tylko słodkie. Mam ochotę to otworzyć i spróbować na antenie. Co myślicie? Ale boję się trochę, bo ja nawet nie wiem, czy ja lubię pistacje. Pewnie zaraz pryśnie na kamerę. I ja przeklę. Nie, nie prysło. Nie wiem, czy mam wyjść z kamery. Nie, nie, zobaczycie moją minę, najlepiej tak będzie. Dobre, wam powiem. Mhm, dobre. Takie... Nie czuję tak pistacji. Dla mnie to bardziej trochę smakuje jak mleko waniliowe. Powiem Wam, że fajne. 100% naturalne, gluten free, żadnych dodatkowych artificial colors i produkt wegański. Wiecie co, ja myślę, że ja sobie z tym kawę zrobię, bo ma fajny smak. Fajnie, podoba mi się. Podoba mi się. I mówiłam Wam cenę tego, tak? Tak, funt 99. Kolejną rzeczą, no to coś, czego się spodziewałam, jest to batonik, który kosztuje funta, ale można kupić jako multipack za 2 funty 90. I mamy tutaj full mix crunchy nuts and seeds, creamy, o, coś z peanut butter i peanut butter, czyli z masłem orzechowym i z cranberry. Fajne, do pracy na szybką przekąskę. Fajne, ja często kupowałam z tej firmy batony, jak się tak mocno odchudzałam i właśnie do obiadu na przykład, jak miałam na coś ochotę. Mamy tutaj kolejne, słuchajcie, kostki rosołowe i to są bardzo ciekawe dla mnie kostki, bo to są kostki, które nie mają w sobie soli. Full of flavor, czyli mają bardzo dużo w sobie mają smaku, nie mają dużo soli i są robione tylko z farm, na których dobrze są traktowane zwierzęta niby. I koszt tego to jest funt 50. Nie miałam takich kostek jeszcze, jeżeli chodzi o to, także sobie zobaczymy. Ja już teraz szukam, bo nie wiem teraz, co tutaj jest w gratisie, a co nie jest w gratisie, wiecie co? I teraz słuchajcie, mamy dwa sosy. Aha, czyli dwa. To akurat fajne, bo tutaj mamy Hellmann's i to jest Cezar z garlikiem. Ja lubię, wiecie co? Ja lubię takiego sosu używać, jak na przykład jem frytki, które często się u nas zdarzają. Ja wiem, że tutaj jest napisane, że to jest do sałatek, ale ja po prostu sobie lubię w tym maczać. A drugi mamy tutaj fat free, a to jest vinaigrette.
Ocet. To Andre będzie zużywał, bo ja nie lubię. I cena ich jest po funt 25. Także myślę, że to jest taka prawdziwa cena. Funt 25. Już nie wiem, gdzie mam to odkładać. Tutaj mamy jakieś gratiski chyba. Extend Product of the Month, Snack Bites, funt 50. Aha, bo to jest co innego jeszcze, słuchajcie. Funt 50 z firmy <gasps> o smaku ciasta marchewkowego, słuchajcie. Snack Bites jest tu 5 różnych takich malutkich kuleczek. Wysokie w protein i mają tylko 100 kalorii. Mega fajnie. Z tego to się mega cieszę. Słuchajcie, mamy tutaj peanuts, mamy tutaj pomarańcze, mamy tutaj rodzynki, mamy tutaj ginger, cynamon i marchewkę. Także ciekawie będzie, ciekawie będzie. Ale fajowe Wam powiem. Tutaj to muszą być jakieś ekstrasy, bo ja nie wiem, skąd to się tutaj wzięło. Coś tutaj jest napisane. A tak, to jest, słuchajcie, to są żelki, takie jakby próbka żelków za darmo. Tutaj jest napisane, że za dwie saszetki, koszt tych dwóch saszetek to jest 1 funt. Jeżeli chcielibyśmy sobie kupić całe opakowanie, to jedna paczka 20 funtów, druga 23. I tu akurat mamy na włosy, na skórę i na paznokcie, a tu po prostu multivitamina. Wiecie, ciężko będzie ocenić, czy one coś dają, ale myślę, że może tu bardziej chodzi o wypróbowanie sobie smaku niż działania po prostu tego produktu. I mamy tu jeszcze coś, słuchajcie, powiem Wam, no nie wiem, czy ja skanceluję to pudełko. Następne mamy tutaj coś, co kosztuje funta za jedną rzecz. I mamy tutaj Aqualip i jest to woda gazowana bez cukru. I tu jest akurat malina z black currant, z czarną porzeczką. Taka puszeczka wody. I druga, oh my god, to będzie dobre. Też to jest bez cukru, bez kalorii, bez słodzików. I jest to też sparkling water. I ta jest z pomarańczu i mango. Czyli dwa funciki. Powiem Wam, naprawdę wydaje mi się, że to pudełko podoba mi się jeszcze bardziej niż to pierwsze. Z tego powodu, że po pierwsze chciałam kupić herbatę jakąś inną, mam coś nowego. Mam płatki, które miałam kupić jutro, a nie byłam pewna, które. Mam chipsy, które lubię. Mam fajny zamiennik mleka, który sobie dodam do kawy. Myślę, że z tych wszystkich produktów najmniej dla mnie przydatny produkt to będzie ten vinegar, bo ja nie używam, ale tu jest jakiś dziwny, bo z jakimiś jeszcze, wiecie, ja nie wiem, ja muszę się zapytać vinaigrette, czy to na pewno, ale no na pewno ocet przecież. No taka ze mnie kucharka właśnie, no. Dajcie znać, co wy o tym myślicie. Pamiętajcie, tym razem to pudełko kosztowało 12,99. Pamiętajcie też, że ceny produktów poszły mocno do góry. Także Także myślę, że gdybym poszła do Tesco i kupiła to wszystko, to zapłaciłabym więcej. Tak myślę. Także nie wiem, muszę pomyśleć. Zapytam się Andrzeja, co myśli o tym pudełku, czy się opłaca, czy nie. Ale sprawiło mi to radość, otwieranie takiego czegoś i ponownie będę mogła spróbować nowych rzeczy. Także dajcie znać, czekam na komentarze poniżej. Kciuki w górę, kciuki w górę, kciuki w górę. Bardzo mile widziane. Dziękuję dla każdego, kto odwiedził mnie. Ja myślałam, że to pudełko Degustabox obejrzy z 50 osób, a było ponad 200. Nie pamiętam, ile jest teraz, ale na pewno przekroczyłam ponad 200. Także dziękuję, dziękuję, dziękuję dla każdej osoby, która była już w tym filmiku. A jeżeli jeszcze nie oglądaliście, to zapraszam Was, co było w poprzednim pudełku. Także buziaczki, pa, pa, pa!